Bawimy się szczątkami prawdy wymieszanymi z propagandą dla narodów podbitych. Dlatego nie wolno patrzeć na, ale poprzez. Witajcie kochani, mówi do Was Weronika z Pola Poznania. Witam Was w kolejnym odcinku podcastów ze źródła. Dzisiaj chciałabym się przyjrzeć takiemu zjawisku jak edukacja, czy tam nauka versus duchowość. Pomyślałam, że na ten moment będzie mi najłatwiej, jeżeli będę po prostu mówić o sobie i robić jakieś odnośniki do, nie wiem, konkretnych teorii, ponieważ to będzie dla mnie najłatwiejsze, najbardziej spójne, a wy w tym moim monologu będziecie mogli sobie po prostu wyłuskać to, co będzie dla was wartościowe, ewentualnie odrzucić wszystko. No tak, więc zaczynamy. Na początek chciałabym powiedzieć o tym, że w tak zwanym świecie duchowym, ja będę używać tego określenia czasem świat duchowy, światek duchowy. Chodzi mi o pewne grupy ludzi, którzy właśnie rozwijają się duchowo, którzy bardzo są w tematach energii, wyznają jakieś tam swoje techniki, tak jak ja wyznaję na przykład masaż i tantrę. Tam są różni ludzie, okej? Ale ja będę próbować w swoich podcastach, tak mi się wydaje, trochę wyjść z tego stereotypu z folią na głowie, którzy wyciągają sobie chipy ze szczepionek. Więc chciałabym właśnie opowiedzieć o edukacji w takim moim kontekście, czyli dlaczego poszłam na studia, a właściwie dlaczego nadal jestem na studiach, ponieważ poszłam na studia, gdyż była to dla mnie bardzo naturalna droga. U mnie większość chyba rodziny, a cała ta najbliższa rodzina, czyli dziadkowie, rodzice i tak dalej, i tak dalej, oni wszyscy są wykształceni, więc tutaj akurat dla mnie nie było dyskusji i to też nie było na zasadzie takiej, że ktokolwiek mnie do tej dalszej edukacji uniwersyteckiej przymusił, tylko no to było dla mnie, tak jak wspomniałam, bardzo naturalna droga. Wybrałam psychologię chyba dlatego, że <laughs> mama mi powiedziała, że w sumie no Werka, co ty możesz innego robić, <laughs> co ty innego umiesz? A ja stwierdziłam, no okej, masz rację. No więc poszłam na psychologię. Tak naprawdę ja wykazywałam prawdopodobnie jakieś takie umiejętności <laughs> wyciągania trafnych wniosków i rozmawiania z ludźmi, chociaż na tamtym etapie jeszcze o tym nie byłam tego tak bardzo świadoma. No więc poszłam na uniwersytet. Wtedy jeszcze tak bardzo nie interesowałam się jakimś rozwojem duchowym. W ogóle <laughs> mój rozwój duchowy zaczął się właśnie od teorii spiskowych, więc I was there. A w trakcie studiów zaczęło się to moje przebudzenie, bolesne dość. I właśnie wtedy na takim drugim, trzecim roku zaczęłam trochę kwestionować to, co ja w sumie robię na uniwersytecie, dlaczego tam jestem. Weszłam właśnie w ten duchowy świat, a w tym duchowym światku ja tutaj zaznaczę, że nie mówię tutaj o wszystkich, ja mówię o tym, czego ja doświadczyłam i co ja obserwowałam. Być może rzeczywistość jest zupełnie inna dla ciebie.
Ale ja takich ludzi na ten moment poznałam. No więc w tym duchowym światku było tak, że no edukacja, uniwersytet, coś takiego, to jest po prostu najgorsze gówno systemu, które mogło zostać wymyślone i wszyscy, którzy właśnie w ten sposób się edukują, są no właśnie zżarci przez system, po prostu nie mają własnego rozumu, tylko uczą się tego, co ktoś im każe. I poznałam wiele osób, które właśnie czy zrezygnowały ze studiów, poszły <laughs> mieszkać w lepiankach z gliny i gówna. Nie, żartuję, <laughs> przepraszam, przepraszam. Po prostu ludzie, którzy zrezygnowali lub ze studiów, albo nie wiem, na jakimś tam wcześniejszym etapie edukacji zrezygnowali. Ja to szanuję, naprawdę. Ja mam po prostu duże takie poczucie humoru i dystans do tego. W jedną i w drugą stronę zresztą. Więc poznałam ich i rzeczywiście jakby zaczęłam to wszystko obserwować, zaczęłam też troszeczkę czytać, a troszeczkę zaglądać do swojego wnętrza, jak to z tą edukacją jest, nie wiem, jak to z tą ewolucją jest, jak to z tą historią jest. No i trzeba przyznać tutaj, że szczególnie w historii jest naprawdę bardzo wiele przekłamań. Kiedyś takie fajne zdanie czytałam je na jakimś blogu i to jest komentarz jakiegoś faceta. Poczekajcie chwilę. Dobra, znalazłam to zdanie i brzmi ono tak. Bawimy się szczątkami prawdy wymieszanymi z propagandą dla narodów podbitych. Dlatego nie wolno patrzeć na, ale poprzez. I bardzo mi się spodobało to zdanie, zresztą samo to, że je zapisałam. Uważam, wierzę w to, że edukacja ma w jakimś stopniu pomagać istotom, ludziom, które chcą w jakiś sposób, nie wiem, manipulować rzeczywistością innymi. I to jest fakt. Wierzę, że my sami projektujemy swoją rzeczywistość. Jeżeli będziecie mieli taką ochotę, to w jakimś podcaście mogę wytłumaczyć ten mechanizm, ale nie chcę się teraz w to wgłębiać. I wierzę również, że im więcej osób uwierzy w jakąś formę rzeczywistości, tym ona staje się dla nas prawdziwsza i bardziej namacalna. Dla nas wszystkich, bo okej, jesteśmy oddzielnymi jednostkami, ale jesteśmy również bardzo, bardzo połączeni. W momencie, w którym negujemy albo jeden, albo drugi aspekt, nic nie może zadziałać. Chodzi mi o to, że okej, jest polityka, jest lewica i prawica, PiS i PO. Ja osobiście naprawdę mam to gdzieś. W sensie, nie, ja wiem, że oni grają do jednej bramki i ja się z tego wycofuję, ale to nie znaczy, że to mnie całkowicie nie dotyczy. Tyle ludzi w to wierzy, tyle ludzi jest podzielonych z tego względu, że to jest niemożliwe, żeby w jakikolwiek, nawet mały sposób na mnie to nie afektowało.
Tak samo jest z edukacją, z nauką. Moim zdaniem nie możesz być ponad to, ponad prawo grawitacji, ponad prawem okrągłej ziemi. Możesz ewentualnie delikatnie próbować zmieniać te prawa, ale akceptując, że w tym momencie ono materializuje się właśnie w taki sposób. Chcemy, żeby ludzie byli szczęśliwsi, chcemy, żeby ludzie znali obfitość, chcemy, żeby ludzie się kochali, żeby była miłość na świecie, żeby było wspaniale. Nie dokonamy tego, negując przekonania, które nie współgrają z nami. Żeby zmienić cokolwiek w materii, tak? Czyli właśnie to, żeby ludzie się szanowali, żeby się kochali, żeby było zajebiście, to trzeba znać tę materię. Żeby zmienić jakiegoś człowieka, to trzeba go znać. I to jest jakby podstawowe prawo, trudno jest to obejść. Żeby próbować zmienić zasady rzeczywistości, to trzeba je poznać. A gdzie najbardziej poznasz zasady Matrixa rzeczywistości? Edukując się. Poza tym wszystkim taka narracja, że edukacja jest jedynie wytworem grubych ryb, które chcą kontrolować innymi, jest co najmniej krzywdząca dla nas samych, bo stawia nas w jakimś takim w ogóle w takiej pozycji no debili, <laughs> którzy tylko wykonują rozkazy i jakby którymi bardzo łatwo manipulować, więc nie szłabym tak daleko, raczej wypośrodkowałabym to między tym, a tym, że to, czego się uczymy w szkołach, że to, co nas dotyka na zewnątrz, jest odzwierciedleniem tego, co my mamy w środku. Więc cóż mogę jeszcze powiedzieć? Dlaczego ja jestem na studiach nadal? Moim głównym celem tego, żeby być na studiach, jest po pierwsze to, że uświadomiłam sobie, że sorry, ale żyję w materii, w materii będę się obracać i chciałabym ją poznać, więc robię to z czysto egoistycznych pobudek, żeby po prostu poznać świat, który jest naokoło mnie, który jest tworzony przez mnie, <laughs> kurde, przeze mnie i przez 7 miliardów innych osób ponad chyba. To po pierwsze. Po drugie, jestem na studiach dlatego, bo chcę zmieniać ten świat. Jeżeli chcę go zmieniać, to muszę go najpierw poznać. Ja jestem na psychologii, więc znów, jeżeli chcę zmieniać ludzi, to może niezbyt dobrze brzmi, ale pomagać ludziom wychodzić ze swoich traum, pomagać ludziom dosięgać ich najwyższych potencjałów, również bardzo chętnie poznam mechanizm działania człowieka od środka. No a jednak biologia jest takim paradygmatem, który będzie bardzo ciężko zmienić. On się zmienia, biologia się zmienia i jakby takie niby stałe Niby stałe wierzenia typu właśnie jaka jest Ziemia, jaki jest człowiek, jaki jest DNA, jaka jest najmniejsza niepodzielna cząsteczka, one cały czas ewoluują, ale one ewoluują dość wolno, więc warto się jednak zapoznać z obecnymi przekonaniami ludzi. I w ogóle lubię moje studia, bardzo <laughs> lubię niektóre osoby, które na nich poznałam i to jest bardzo, no to jest świetna przygoda. I tak, z jednej strony jest to w obrębie systemu, a z drugiej <laughs> jak zakładasz swoją działalność albo, nie wiem, mieszkasz w górach, no to również jesteś zależny, zależna w jakiś sposób od systemu. Nie uważam, żeby było to coś złego i myślę, że nie powinniśmy odcinać się od systemu, ale system zmieniać. Każdy ma prawo do własnej opinii, każdą opinię szanuję i bardzo Was kocham wszystkich. Mówiła do Was Weronika z Pola Poznania. Podcasty ze Źródła. Dziękuję.